W tej grze Łukasz grał białymi, a Alvar grał czarnymi. Gra zaczęła się od nieprzyjętego zaproszenia do latającego sztyletu. Czarny się wycofał bardzo spokojnie. Po czym się tak połączył. Tak się nie grywa w początku partii. Owszem, czarny może uzyskać to w sentę i czasami chce, ale kiedy czarny chce coś takiego uzyskać? Prawdopodobnie w, hmm, w na przykład tego typu sytuacji czarny może chcieć to uzyskać, żeby, uzys- żeby dostać siłę ku ataku, ko- znaczy, która pomoże w ataku na kamień biały. A tak samo w sobie to, to nie jest polecane rozegranie. Czarny traci możliwość na przykład rozcięcia białego, która to możliwość też jest interesująca. Czarny traci również, nie wiem, możliwości jakichś tam e, presji kładzionych na białe. Sprawdzajmy dalej, co się w grze stało. W grze czarny się rozszerzył od ściany. Biały wszedł do narożnika. I myślę, że jeżeli już mamy rozszerzenie, to takie klasyczne wydłużenie jest jak najbardziej, jak najbardziej polecane. Czarny zamiast tego zagrał gdzie indziej. Hmm. Mhm. Alvar kontra Łukasz. A, nie wiem, czy to nie jest Alvar. Tak, to jest Alvar kontra Łukasz. Czy ta gra nie wygląda na grę Alvara z Łukaszem, bo jest zbyt spokojna? Hmm. Nie wiem, czy podoba mi się wybór kierunku gry przez czarnego. Biały teraz dogra, czarny dogra, no ale hmm, to nie jest za bardzo taka gra na mojo, jeżeli mamy taki, takie solidne przyczajenie tutaj. Czy da się jakoś inaczej? Mnie się wydaje, że, że może danie białemu siły na tamtą stronę jest bardziej interesujące. Chociaż też to nam burzy mojo. Hmm. Ale tak czy siak, to jest moja pierwsza intuicja. Dobra, to co w grze nie może być złe. Wysokie F cztery, no niestety nie ma czegoś takiego jak wysokie F cztery, ponieważ F trzy zostały już postawione dawno temu. To, to nie możemy teraz tego zmienić.
Mhm. No i w książkach piszą od dwóch kamieni rozszerzyć się o trzy. Po drugiej stronie stoją groźni żołnierze białych. I oni tylko się szykują do zaatakowania naszych. Można o dziesięć, można, ale jest to złamanie takiej podstawowej zasady, którą, której się uczy już dzieci. Więc no niepotrzebnie chyba czarny ryzykuje i biały komfortowo teraz przeprowadza atak. Hmm, ten skok o jeden to jakiś taki dość interesujący się wydaje. Ja bym na miejscu białego zignorował C siedemnaście. C siedemnaście to nie jest ruch, na który trzeba odpowiadać. Zdecydowanie nie. A tutaj się dzieją rzeczy pilne. Tutaj słaba grupa, jedna, druga. Hmm. A my się zajmujemy tam wzmacnianiem narożnika, a nawet nie, nie daliśmy rady zabrać bazy czarnym, więc z tego rozegrania czarne się cieszą. Tylko nie wiem, czy ten ruch jest najlepiej postawiony. Może dało się lepiej, czy nie? Czy to... Hmm. Czy biały będzie tu ciął? Chyba nie bardzo będzie ciął. Hmm. A tak to znacznie łatwiej ciąć. Biały tnie od drugiej strony. Jest to niegłupie. No i już czarny rozcięty. Och nie, takie dziurawe kształty. To takich, takimi kształtami się nie gra w go. Nie wolno, nie wolno. Hmm. To już lepiej. Nie wiem jak lepiej. Hmm. Nie wiem jak lepiej, ale gdyby nasz kamień nie był na D trzynaście, tylko na E dwanaście, to nasze kształty nie byłyby tak dziurawe. D dziewięć, no... No ale i tak jesteśmy przecięci boleśnie. Może trzeba oddać? Może tak, ale jeżeli oddać, to też nie w ten sposób, prawda? Tylko dobrym kształtem. Czarne dostają duże moyo, więc czarne powinny się czuć jak ryba w wodzie, ponieważ są alwarem. Hmm, biały ciekawie teraz tamto, ro, tamto rozdzielenie grup wybrał. I może słusznie, choć intuicyjnie wydawałoby się, że chcemy już jeść to, co nam podali na półmisku.
Dobra, dobra, wszystko tutaj ma sens. Wszystko tutaj ma sens. Taka wymiana wcale niekoniecznie pomaga czarnemu w tworzeniu moyo. Jeżeli nie zagramy tej wymiany, to później w kształcie białego będzie groźny punkt cięcia. A po zagraniu tej wymiany w kształcie białego będzie niegroźny punkt cięcia. Także zazwyczaj jeżeli pcha się raz, to po to, żeby pchać dalej. Czarny nie wyznaje tej zasady. Gra gdzie indziej. Hmm, trochę tak czarny się nie interesuje tym swoim moyo, co jest zastanawiające. Ruch białego na G dziesięć nie jest zbyt spektakularny, właśnie ze względu na możliwość zagrania Hane i problemy z oddechami. To jest słynne Hane na dwa kamienie. To właśnie o to chodzi. O to chodzi w tym słynnym Hane na dwa kamienie, że, że trudno tam. Trudno, trudno. H dziesięć powinno być grane z automatu. Dokładnie tak. Czarny teraz dopiero wyciągnął swój automat i gra H dziesięć. No ale teraz automat czarnego może być nie dość, nie dość potężny. Biały po prostu buduje grupę i toczy się ta partia. Och, dosyć, dosyć pozytywnie dla białych. Czarny bejtował teraz, pewnie chciał zabijać, no ale uff, teraz to, teraz to cztery kamienie możemy oddać. Wszystko po prostu pada w ruinie. Czarny zrujnowany. Och, no i teraz czarny jeszcze chyba miał przywidzenie. Ostatecznie biały dostaje wszystko, a czarny zostaje z pustymi rękoma. Chyba wkrótce czarne poddały tę partię. Hmm. Udało się czarnym jakoś centrum wyciągnąć, ale tu nie do końca rozumiem, co się stało. Dlaczego, dlaczego biały w przyszłości, znaczy po paru ruchach, czemu biały nie zagrał tego? Nie jestem pewien. No ale mniejsza o to. Przejdźmy może do następnej gry.